W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat wśród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto tu, powiadam wam, jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Apostołowie dlatego jedli te zboża, że po prostu poczuli głód. Tak samo jak Dawid, gdy zjadł te chleby pokładne, których nie wolno było mu jeść. Jakże łatwo jest oceniać innych i ich potępiać, a nie szukać najpierw miłosierdzia dla drugiego człowieka, a nie zaraz składać go w ofierze. Niestety ta pokusa osądzania innych i potępiania pleni się także wśród współczesnych wierzących i to nie tylko, że innych potępiamy, ale także i samych siebie, bo przecież czasami z głodu nie dotrzyma się takich czy innych postanowień składanych Bogu. Szukajmy tego miłosierdzia, bo tam możemy znaleźć miłość Chrystusową, która objawiła się w Jego zmartwychwstaniu. Nasz Pan pokonał śmierć i wziął na siebie konsekwencje naszych grzechów, abyśmy mogli żyć pełnią miłosiernej miłości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.